W imieniu Lewicy chciałem wszystkich powitać na konferencji prasowej. Dzisiaj przedstawiamy pewną inicjatywę. Mamy tutaj dwóch nowych członków, młodych członków Lewicy. Krzysztof Kalwas, koordynator <coughs> okręgowy Tęczowej Wiosny i kolega Michał, Mikołaj Obalski, Młoda Lewica.
W zeszłym tygodniu złożyliśmy trzynaście pism do burmistrzów i prezydentów w województwie łódzkim. Między innymi takie pismo, apel dostał tutejszy prezydent Paweł Osiewała. Złożyliśmy nasz projekt uchwały jako Tęczowa Wiosna. Uchwała deklaracji y, solidarności z osobami L G B T plus. Osoby z tej społeczności są wielokrotnie hejtowane, zastraszane, bite, czy tak jak w Warszawie dostają nożami w plecy za to, że trzymają się za rękę z osobą, którą kochają. To jest skandaliczne i dlatego zwracamy się dzisiaj do prezydenta o, po to, aby przyjął taką deklarację, aby każdy homofob i każdy, kto będzie chciał zrobić drugiej osobie krzywdę, czy to psychiczną, czy to fizyczną, żeby wiedział, że w tym mieście nie ma na to zgody.
Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, w środku Europy, gdzie w kraju, gdzie godność człowieka jest odbierana poprzez hejt, nienawiść, dyskryminację, poprzez także akty, które tak naprawdę dochodzą na ulicach miast, miasteczek i wsi. To osoby, które mieszkają tutaj, żyją, płacą podatki, ale też chcą kochać i być szanowane. Wiemy, stano-, jakie jest stanowisko Unii Europejskiej wobec tej sprawy. Rezolucja, którą przyjęła niedawno Unia, mówi, że osoby L G B T plus nie mogą być dyskryminowane w przestrzeni publicznej, w życiu codziennym, w pracy, w domu. Od dziś nosić tęczową opaskę na ramieniu. Bo wiem, że te osoby zasługują na szacunek, godność i poszanowanie. Dziękuję.
Ja tylko przypomnę, że wszyscy obywatele polscy mają zapewnioną równość bez względu na wyznanie, bez względu na płeć. W Konstytucji to nie tylko rezolucja Unii Europejskiej, ale również nasze prawo, na które się kiedyś wszyscy umówiliśmy, też o tym mówi głośno i wyraźnie.